przez obecny Sejm, czyli przez Sejm, gdzie większość ma Platforma i PSL. Z jego analizy wynikało, że większość ustaw nie służy interesowi wspólnemu, tylko konkretnym branżowym interesom rozmaitych grup. Że większość ustaw generuje koszty dla państwa niż przynosi korzyści. Inaczej mówiąc, proces legislacyjny jest zawłaszczony przez grupę interesów, które najprawdopodobniej różnymi drogami odwdzięczają się.
To pachnie korupcją.
To jest korupcja, można powiedzieć, systemowa. Zresztą na przykład jest mechanizm, żeby była jasność, mechanizm zawłaszczania procesu legislacyjnego przez grupy interesów biznesowych występuje na całym świecie. Nawet w najbardziej okrzepłych demokracjach. Rzecz polega na tym, jaka jest jego skala i na ile jest on monitorowany przez opinię publiczną.
Przejrzysty.
Tak. Gdyby innym telewizjom zależało na ukazywaniu rzeczywistych mechanizmów władzy, to zaprosiliby profesora Rybińskiego, żeby przedstawił wykres z wynikami swoich badań. Poprosiliby profesorów sprzyjających rządowi, niech pokażą, gdzie się myli jego analiza, która mówi, że większość ustaw nie służy interesowi ogólnemu, dobru publicznemu, tylko załatwieniu interesów partykularnych, często pasożytniczych.
Czy takim przykładem, no nie wiem, to jest pytanie, czy takim przykładem jest kwestia ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, w której to dzisiaj PSL złożył pozew przeciwko PiS-owi, domagając się zaprzestania rozpowszechniania informacji, że popiera legalizację narkotyków.
Akurat dzisiaj byłem zajęty spotkaniem promocyjnym tej książki.
Sprawa jest...
Nie chcę wypowiadać się o sprawie, której bliżej nie badałem.
Tak. Ale sprawa jest prosta. PSL głosował, 16 posłów, większość posłów PSL-u w czasie zmian w ustawie zgodziła się na odstąpienie od ścigania osób, które posiadają małe ilości narkotyków.
Tak.
Na tej podstawie PiS twierdzi, że PSL jest za legalizacją miękkich narkotyków.
Mhm. Aha. Jeśli
I PSL mówi, że oczywiście nie.
PSL znajdzie jakąś furtkę prawną, to być może sąd powie, że nie jest. Że nie można powiedzieć, że cały PSL jest, skoro tylko niektórzy posłowie głosowali, są jeszcze tysiące członków PSL-u, którzy się nie wypowiedzieli. Może jakąś sztuczkę prawną znajdą.
Ale czy ten przykład tej ustawy można zaliczyć na przykład do tych ustaw, o których pan mówił, że są napisane?
Nie, wydaje się, że nie. Że ta ustawa byłaby wyrazem, raczej wyrazem tego, co Bronisław Wildstein nazywa wojną kulturową. Wojną kulturową pewnej wizji kosmopolityczno-quasi-liberalnej, niby liberalnej przeciwko wizji Europy, ojczyzn, tradycji, narodów, pewnych fundamentalnych zasad, na przykład umacniania rodziny.
Nie każda gra jest związana bezpośrednio z interesami ekonomicznymi. Często są to gry o narzucenie swojej wizji świata. A raczej wydaje się, że tutaj wchodzi to drugie.
I taką wizję ma PSL.
I PSL, jakby zapominając o swoich korzeniach wiejskich, zapisał się w tych rozgrywkach w wojnie kulturowej po stronie sił, które z tradycją wsi nie tylko polskiej, ale w ogóle z tradycją życia wiejskiego mają prawie nic wspólnego.
Panie profesorze, na koniec pytanie, które zadaje sobie wielu Polaków, być może nawet tych, którzy głosują na partię rządzącą. Czy Platforma Obywatelska może przegrać te wybory?
Może przegrać te wybory. Dam prosty przykład. Niedawno przyszedł do mnie fachowiec, który remontował mieszkanie pewne rzeczy. Zabrakło pewnych narzędzi, jego kolega miał dowieść. Zrobiłem mu kawę, sobie rozmawialiśmy przez jakiś czas. I on mówi, że w wielu domach ludzie coraz częściej mówią, że muszą zagłosować na PiS, bo ta obłuda staje się już nie do zniesienia. Ja mam wrażenie, że następuje przesunięcie nastrojów opinii publicznej. Zresztą z niektórych badań wynika, że ludzie coraz odważniej przyznają się do tego, że głosowali na PiS w 2007 roku. Jeszcze niedawno z badań wynikało, że mniej osób przyznawało się ankieterom, że głosowało na PiS wtedy, niż głosowało faktycznie. A ostatnio ta liczba tych obawiających się podać swoje rzeczywiste sympatie maleje. Czyli jest jakiś trend otwierania się na przekaz PiSu i nieufności wobec Platformy. Dam prosty przykład. Rozmawiałem niedawno ze studentką, która mówi, że głosowała na Platformę, ale zobaczyła niedawno w programie telewizyjnym rozmowę jednego z dziennikarzy z premierem Tuskiem, który dostał pytanie, a niech pan powie jakąś jedną sprawę, którą udało się wam od A do Z załatwić. I premier miał kłopoty, żeby udzielić odpowiedzi na to pytanie. Przez 4 lata nie umiał wskazać sprawy, którą od A do Z. I ona mówi, jak to usłyszałam, to ja już nie zagłosuję na takiego polityka.
Ale to budzi również frustrację w samych szeregach Platformy.
Myślę, że niektóre agresywne posunięcia działaczy Platformy biorą się z tej frustracji. Część z nich ma poczucie, że nie stanęli na wysokości zadania, że nie sprostali temu, co obiecywali wyborcom i temu, czego oczekiwali wobec samych siebie. To jest taka wewnętrzne poczucie, że samych siebie oszukali. To przecież nie jest tak, że w Platformie są sami nieuczciwi ludzie. Tam jest wielu działaczy o korzeniach solidarnościowych. Tam jest wielu inteligentnych ludzi, którzy czuli związki z Polską i po tych 4 latach mają wrażenie, że Że ten okres czasu jak piasek się przesypał, że mając instrumenty rządzenia nie zrobili wielu rzeczy, które myśleli, że nie są niemożliwe. I mam wrażenie, że wielu, a ponieważ ludzie nie chcą przyznawać się przed sobą do swoich słabości, to zakłamują się jeszcze bardziej i jakby żeby bronić się przed spojrzeniem sobie samemu się w oczy, są bardziej agresywni w dyskusjach politycznych.
Czyli jednak ta presja, ukryta presja na wyborców, aby koniecznie zagłosować na Platformę Obywatelską, nie musi okazać się skuteczna. Panie profesorze, czas jest nieubłagany, musimy kończyć. Dziękuję za ciekawą rozmowę. Ja państwu dziękuję za uwagę. Przypomnę, naszym gościem był profesor Andrzej Zybertowicz, socjolog z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. I zapraszam oczywiście na program Polski Punkt Widzenia już jutro, godzina 21:40. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.